Witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest odcinek bez pracy, dlatego jest mi też w sumie przykro, bo trochę inaczej sobie planowałem ten dzień, ale no niestety trzeba się przyznać do tego, że jest się gamoniem i czasami tak się zdarza. Yy, po prostu o co chodzi? Dwa albo trzy tygodnie temu byliśmy na wakacjach i podczas drogi uszkodziła mi się rolka w samochodzie i zaczęła piszczeć i samochód poszedł do serwisu. Yy, podczas wizyty w serwisie została wymieniona rolka. Tak, została wymieniona rolka i zapłaciłem dwieście złotych. Dojechałem do domu, zrobiłem około dziewięćset samochodem. Chodzi o kilometrów, dziewięćset kilometrów samochodem. No i zaczęło się dziać to samo, czyli rolka zaczęła piszczeć, coś tam zaczęło strzelać, więc auto pojechało dzisiaj do serwisu. Serwis zostawił mój samochód, bo okazało się, że rolka, którą wymienili mi tam, tam, tam nad morzem, była, nie wiadomo czy ona była uszkodzona, czy po prostu taki materiał był. W każdym bądź razie jest, no, jest do śmieci, więc zamówili mi nową i okazało się, że przez to uszkodziło mi jakieś tam koło na sprężarce, więc auto zostało w serwisie. I o co chodzi? Yy, przyszedłem tutaj, jest godzina dziewiętnasta, w planach miałem dzisiaj skończyć całą, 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 cały dół w sumie, bo tak naprawdę to zostały tylko te listwy i no i tam gdzieś przemalować i w sumie to jest gotowe. Cały dół jest sto procent dołu gotowe, wchodzą meble. No ale oczywiście w samochodzie zapomniałem powyciągać tych wszystkich pierdół i mam tylko te listwy, ale nie mam żadnej dołączenia, nie mam czterdzieści pięć stopni, nie mam tych wewnętrznych, zewnętrznych, wszystko zostało w samochodzie. Dopiero się zczaiłem teraz, jak przyszedłem nakręcać odcinek, że nie mam tego. A z racji brzydkiej pogody nie mogę wziąć się za schody, ponieważ mam zamiar robić je na dworze, żeby tu już nie kurzyć. A kolejna sprawa, dopiero jutro przyjdzie mi całe, cały osprzęt do schodów. Dlatego tak czy inaczej, no dzisiaj nie będzie odcinka. No jest mi też przykro z tego powodu, ponieważ przyzwyczaiłem duże grono osób, że między dziewiątą a dziesiątą rano codziennie wrzucam odcinek z tego, co ja tutaj robię. No ale niestety tym razem będzie taki bardziej pokazowy ten, tego domu. Kogo interesuje, ten obejrzy, kto nie interesuje się tym, no to niestety musi poczekać do następnego dnia. Tak jak widzieliście w ostatnim filmie, panele skończyliśmy.
W sumie chyba skończyliśmy wszystko na dole, tylko zostały jakieś takie pierdoły. I w sumie tyle. Cena domu nie wyniosła, nie przekroczyła czterdziestu pięciu tysięcy na dzień dzisiejszy. Dokładnie to na dzień wczorajszy, ale nic nie kupowałem jeszcze, więc wychodzi niecałe czterdzieści pięć tysięcy. U góry panele. Zresztą chodźcie, zobaczcie górę. Jesteśmy na strychu. Pamiętajcie o tym, że strych jest nieużytkowy. No ma swój metraż, bo nie powiem, że nie, no bo tu jest wysokość dwieście osiemdziesiąt dwa centymetry, więc można tutaj spokojnie przebywać. Ściana kolankowa jest u mnie podniesiona do stu centymetrów, ponieważ odszedłem karton gipsem, więc automatycznie każdy centymetr bliżej mnie powiększa wysokość, więc z osiemdziesięciu centymetrów zrobiło się sto, więc no już można mniej więcej korzystać. Ułożyłem panele w ten sposób. To są te kawałki, co mi zostały z dołu. Możecie napisać w komentarzach, jakby byście ułożyli te panele. Czy w tą stronę jak ja, czy w tą stronę. Wydaje mi się, że w tą stronę byłoby mniej roboty, ponieważ tu idealnie pasują cztery panele. Tylko że pamiętacie, że one muszą być na mijankę, dlatego bym musiał jeden uciąć i po prostu zaczynać od połówki. Ale naprawdę bardzo ładnie by to wyglądało, jeżeli byłyby całe. Przede wszystkim mniej roboty. Tutaj by się zgrał idealnie, jak widać. Tu by było idealne, a tutaj gdzieś tam kawałeczek taki od rogu, czy na listwę, można też listwę dać i by zniknęło. Więc by było idealnie na cztery. Jakby nie uszkodzony dzisiaj samochód, no może nie tyle co samochód, no to ten, ten pasek, to prawdopodobnie bym już dzisiaj kupił panele i moglibyśmy działać, zanim przyjdzie materiał do schodów. No ale niestety tak się nie stało. Dlatego stwierdziłem, że pokażę Wam nowym osobom, ponieważ w ostatnim czasie doszło dosyć dużo subskrypcji, to niech zobaczą sobie ten dom na spokojnie. Nie każdy chce się cofać trzydzieści czy tam pięćdziesiąt odcinków do tyłu, żeby zobaczyć, jak to wygląda, więc niech zobaczy sobie teraz. Tutaj jest dwadzieścia sześć metrów, więc dosyć sporawo. Osoby, co przyjeżdżają do mnie oglądać ten dom, to sami twierdzą, że na internecie nie widać tego, że ten dom naprawdę jest dosyć spory. A tak naprawdę, no to rzeczywiście, no, jest dosyć duży. Zobaczcie sobie tylko ten dół. Dla tych, którzy nie widzieli. Aha, łazienki jeszcze nie pokazywałem, to już Wam pokazuję, jak łazienka wygląda w domu za czterdzieści, niecałe pięć tysięcy złotych.
Siemanko. Tak, to ja przyznaję się do błędu, zapomniałem z samochodu wyjąć tamtych rzeczy i dzisiaj nie mam roboty. Dziwne trochę, że będę wcześniej w domu. Chyba żona się zdziwi. Pierwszy raz będę w domu przed dwudziestą pierwszą od nie wiem ilu miesięcy, ale będę. Ha, się zdziwi dopiero. Telewizor jest mój. Tu jeszcze muszę złapać. I w łazience zostało do roboty tutaj. Tutaj został jeszcze zlew, jakaś szafeczka, dwie baterie, czyli jedna pod prysznicem i jedna tutaj i koniec. I łazienka jest gotowa, więc uważam, że tutaj jest do wsadzenia jeszcze jakieś, no w zależności od baterii, ale tak nie więcej niż trzysta do pięciuset złotych. Bo nawet dzisiaj miałem kupić, była taka fajna szafka i jest gratis, można powiedzieć, zlew, bo, bo dla mnie za trzysta złotych to bardziej wygląda na gratis niż na jakąś tam promocję. Więc szafka, zlew i chyba bateria w borówce. trzysta trzydzieści złotych chyba dzisiaj widziałem. Dlatego tu powiedzmy jeszcze bym kupił za siedemdziesiąt czy za stówkę baterię i też by było. Więc tak wygląda łazienka. Mam nadzieję, że Wam się mój domek podoba. Został wybudowany w cztery i pół miesiąca i kosztuje na dzień dzisiejszy czterdzieści, niecałe pięć tysięcy. Tam czterdzieści cztery dziewięćset coś, czyli chodzi tutaj dosłownie o tą końcówkę. Około dwudziestu złotych brakuje do czterdziestu pięciu tysięcy. Kwota, w jakiej planujemy się zamknąć, to jest kwota pięćdziesięciu pięciu tysięcy do sześćdziesięciu, aczkolwiek to pięćdziesiąt pięć tysięcy to nie jest taka kwota wzięta po prostu wyssana z palca, że my nie mamy więcej pieniędzy, czy po prostu, nie wiem, coś, tylko po prostu chcieliśmy zamknąć się w danej kwocie. Dlatego większość prac w tym domu, między innymi cała wykończeniówka została zrobiona przez nas. Jedyne do pomocy czego tutaj, to potrzebowałem murarza oraz ekipę do dachu, ponieważ murarzowi pomagałem, więc kasował mi trzy i pół tysiąca za postawienie tego w ciągu ośmiu dni. Tak, osiem dni postawiliśmy za trzy i pół tysiąca. Oraz musiałem wziąć ekipę do dachu, ponieważ samemu nie dałem rady tego wciągnąć do góry, więc zapłaciłem ekipie dwa i pół tysiąca za robociznę, więc macie kwotę trzy i pół, dwa i pół, około sześciu tysięcy. Tyle mnie kosztuje ten dom, jeżeli chodzi o osoby zewnętrzne poza mną. Resztę zrobiłem wszystko sam.
Dobra, ja się z wami żegnam. Tak jak mówię, no dzisiaj nie ma pracy, niestety. Ja też się przyzwyczaiłem do ciężkiej pracy dosyć późno. Chciałem dzisiaj skończyć tę listę, chciałem coś tam porobić, te rzeczy, które były zaległe, żeby jutro, jeżeli przyjdzie mi materiał na schody, wziąć się za schody. Jeżeli mi nie przyjdzie, wziąć się za panele u góry, żeby skończyć temat domu, powiedzmy w ciągu dwóch tygodni. Tego środka w ciągu dwóch tygodni skończyć, żebym tutaj już pomału kupował meble. No ale niestety. Możecie mi napisać tylko w komentarzach, yy, czy macie jakiś pomysł na tanią elewację. Tu nie chodzi mi, nie wiem, żeby tam obłożyć jakimś tam snopkiem siana, tylko mi chodzi o styropian piętnastkę. Czy macie jakąś, powiedzmy, tanią, z dobrą, dobrej jakości za nieduże pieniądze. Poszukam na internecie, to mi wychodzi pięćdziesiąt złotych za metr kwadratowy piętnastki. No trochę sporo, może udałoby się gdzieś taniej, no ale chodzi o jakość też tego styropianu, żeby, żeby tutaj było dosyć ciepło. Więc możecie mi napisać w komentarzach i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.